Jeszcze moment i konie ruszyły. Tutaj przy kanacie dobrze El Napolitana, ale już inne konie. Na front poszła Ebonita. Ebonita na drugim miejscu Wasalka. Dalej większym kołem przesuwa się do przodu Picadora. Popatrzmy z tyłu, natomiast galopuje Ciambella. A tutaj ucieka Ebonita. Ebonita dyktuje tempo, na drugim miejscu galopuje Wasalka, na trzecim Picadora, w czołówce jest również Zare Sanrok. Pozostałe konie z tyłu większym kołem Logan i z tyłu galopuje Ciambella na ostatniej pozycji. A prowadzi cały czas Ebonita i Ebonita wprowadza w ostatni zakręt. Pilnuje ją Wasalka. Tuż za nimi Picadora na trzecim miejscu. Jest tam El Napolitana na miejscu czwartym. Zare Sanrok. Stawka jest nawet dość mocno zgrupowana. Nawet Ciambella, która galopuje ostatnia, nie ma tutaj dużej straty. Ebonita, Picadora i Wasalka. Te trzy klacze mają przewagę przed wyjściem na prostą. Wyprowadzi Ebonita blisko Picadora i tutaj środkiem toru dobrze galopująca Wasalka, natomiast troszkę wyłamała Ebonita. Poszła Picadora, poszła w pole finiszowe 500 metrów. Prowadzi cały czas Ebonita, atakowana jest przez Wasalkę. Polem próbuje rozpędzić się Picadora. Do celownika jeszcze jest ponad 300 metrów. O dwie klacze na razie walczą. Prowadzi Wasalka. Wasalka teraz atakuje prowadzącą Ebonitę. Od pola finiszuje Picadora i za Picadorą jeszcze tam jest Fantaselia. A do celownika jest, proszę Państwa, 50 metrów. Picadora atakuje prowadzącą Wasalkę i wyprzedza, a na drugie miejsce wychodzi Fantaselia.